Chwała Bogu! Chwała Bogu za kolejny dzień darowany nam od Niego, byśmy mogli i dziś żyć i trwać w zwycięstwie Jego. Nie otwierajmy serc naszych na zamysły szatana, ale trwajmy w słowie i nauce naszego Jezusa Pana. Pana Jezusa w sercu poświęcajmy, a złu żadnemu miejsca w sercu nie dawajmy. Chwała Bogu za obfitość danego nam słowa. Niech dusza będzie i dzisiaj tym słowem żyć gotowa. Chwała Bogu za Jezusa Chrystusa, Syna Boga umiłowanego, w którym Bóg nas przeznaczył do synostwa swego. W Nim dał nam życie, z grzechów oczyszczenie i w Jego piękno przyobleczenie.